Witam Was serdecznie, ja mam na imię Magda i na co dzień zajmuję się profesjonalną pielęgnacją skóry w gabinecie kosmetyki nowoczesnej Poczucie Piękna. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć kilka słów, czym się różni skóra naczyniowa od tylko i wyłącznie skóry, powiedzmy, normalnej, suchej, ale z popękanymi naczynkami. Jak odróżnić, czy masz skórę naczyniową już, czy masz tylko i wyłącznie popękane naczynka? Jeśli nie wiesz tego, zostań ze mną. A więc przyjrzyj się swojej skórze, zrób demakijaż i poprzyglądaj się jej dokładnie, tak? Jeśli na Twoich policzkach, na nosie, szczególnie na skrzydełkach nosa, widzisz takie bardzo wyraźne, charakterystyczne, czerwone e, pajączki, tak? Takie czerwone niteczki. Jeżeli nie widzisz tego dobrze, rozciągnij sobie skórę, tak? Weź, e, weź dwa palce, rozciągnij sobie i zobacz, czy widzisz przebijające się właśnie takie wyraźne e, czerwone punkty. To znaczy, że to są popękane naczynka. To jeszcze nie znaczy, że to jest skóra naczyniowa. Takie popękane naczynka bardzo dobrze jest zamknąć. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze to jest defekt kosmetyczny, absolutnie niczemu to nie grozi. Natomiast jakby nie patrzeć, e, naczynia krwionośne, popękane naczynka krwionośne nie są estetyczne, tak? Tak więc popękane naczynka możemy pozamykać. Jakimi metodami? My w swoim gabinecie mamy na to wiele sposobów. Między innymi zabieg termolizy, taki nieinwazyjny, szybki, mocno efektywny, może nie do końca niebolesny, natomiast na pewno efektywny, albo obkurczanie naczyń krwionośnych. Która metoda będzie dla Ciebie najefektywniejsza? Pozwól, żeby Twój specjalista, który Ci doradza, wybrał ten zabieg wspólnie w porozumieniu z Tobą po wcześniejszej konsultacji. Natomiast, no właśnie, jeśli nie masz popękanych naczynek, albo jeżeli je masz, ale są raptem naprawdę, jest ich niewiele, są pojedyncze, albo może jest ich całe mnóstwo, a dodatkowo do tego czujesz, widzisz, że Twoja skóra się mocno czerwieni, że jest bardzo wrażliwa, że często jest taka ściągnięta, że po demakijażu robi się bardzo intensywny rumień, szczególnie w okolicach polików. Jeśli zauważasz, że Twoja szyja bądź Twój dekolt rumieni się szczególnie w wyjątkowo stresujących sytuacjach, bądź kiedy napijesz się kieliszek wina, to znowu masz tak zwany napadowy rumień. To na pewno już świadczy o skórze naczyniowej, ba, to może świadczyć o skórze, która predysponuje do trądzika różowatego. Czy tak jest? Tutaj już musisz e, poprosić specjalistę o to, aby ocenił, jaki jest aktualny Twój stan skóry. Co możemy zrobić ze skórą naczyniową? Och, całe mnóstwo mamy zabiegów obkurczających naczynia krwionośne. Tutaj, ponieważ jest to problem bardzo rozległy, e, znowu nie jestem w stanie odpowiedzieć Ci na to pytanie bardzo jednoznacznie. Wybierz się do swojego specjalisty, który po uprzednim wywiadzie dobierze, zoptymalizuje pielęgnację uszytą na miarę potrzeb Twojej skóry.